No, tu jest moja rodzina. Zdjęcie z około tysiąc dziewięćsetnego roku. To jest dziadek, bab-, babka. O, musiała być ostra, bardzo ostra. A to są ich dzieci, a tu mój ojciec. Ten w taki, w taki niby polski strój ubrany. Tą znałem, tą znałem i tą, a reszty to po-, poginęli. No. Jak dotąd nie ma definicji sztuki. Ona się zmienia z biegiem lat, zależy od epoki, od, od warunków, w jakich ludzie żyją. Po prostu od czasów najdawniejszych, od grot Altamiry, od pierwszych tańców, pierwszych okrzyków. Niektórzy twierdzą, że właśnie taniec czy muzyka jest najpie-, najbardziej, najstarszym medium, mówiąc nowocześnie, wyrazem sztuki. To, co się w, w głowach ludziom lęgnie, te emocje zamieniają na dźwięk, na obraz, na rzeźbę, na rytmy, na różne inne realizacje. I, a jak to, a co, a najważniejsze jest to, jak to działa na odbiorcę, bo w końcu nie robią tego tak byle robić, tylko że tylko, tylko no, dla kogoś to robią. Dla porozumienia się z innymi. Tak jak naukowiec odkrywa różne e, prawidła o, otaczającego świata, to ci tworzący sztukę, nie lubię tego wyrazu artysta, to, no to wyrażają poprzez swoje doznania, poprzez swoją wrażliwość, emocje, to, co przeżyli, ich radzi sobie, jeśli, jeśli odbiorca podobnie to odbiera. Jeśli Chopin się rozpłakał kiedyś i napisał utwór, to bardzo wiele ludzi też płacze, słuchając tego utworu. No to to, co tutaj wisi, to takie notatki, które się... To, co do głowy przychodzi, to się szybko notuje. Co prawda te są starsze, a z wiekiem po prostu brak mi cierpliwości, a poza tym coraz mniej czasu mam. Więc staram się ja jakoś te, te moje emocje upraszczać i pro, pro, dążyć do jakiejś syntezy zjawiska.
Oszczędniejszymi środkami, bez tego nadmiernego gadulstwa, takiego drobnym ściegiem, jak jeden z moich kolegów powiedział. No zobaczymy, co z tego wyniknie. A tu mamy mili- militarne sprawy. No, to kiedy się bawiłem w figurki. Ta co prawda nie jest moja, to jest zna- znajomego, który to robił. Z chleba w dodatku. Już nie żyje facet. A to, a to są, to są moje. To jest Królestwo Kongresowe, pierwszy pułk ułanów. Tam jest drugi strzelców, to szwoleżer napoleoński. No i takie różne zabawy starszych panów. No tam taki nie, zaczęty. Zaczęty, to może będzie, nie wiem, adiutant. Adiutant naczelnego wodza. To fantastyczna epoka była.